Śmieć wjechał mi na maskę, znaczy ja wskoczyłem na maskę chłopa. I zobacz, zobacz, zobacz na moją brodę. Czujesz to?
Boże, aha,
Jest taka trochę na prawo.
No.
Aha. I mówię tak, ej, bo jeszcze bardziej zrobiłeś. Bardziej zrobiłeś w drugą stronę.
Mocniej!
W drugą stronę musisz.
O Jezu. Dobra, drugą.
Halo?
Nastawione.
1, 1. Dobrze chyba mówię, nie? Chrząszcz brzmi w trzcinie w Szczebrzeszynie.
Słuchaj, jeszcze zrób tak, otwórz buzię. I teraz na boki szczękę. No. Ale cała szczena wchodzi,
Czekaj, bo ja muszę ją dobrze nastawić na ścianie.
I jak lepiej?
No i lepiej jest! Zajebiście! Dobra!
Brawo!
Dobra.
Super, super, dzięki.
Daliśmy radę.
Na banie, o, nie wiem co zaczyna.
Miłej przejażdżki do szpitala.
O, no i to mi się podoba, that's my boy!
No jak tam z tym samochodem?
Zajebiście.
No nie wiem, jak się zaczęli bić, to niech, nie wiem, zadzwonią na tą karetkę.
Wezwać państwu pogotowie?
Nie, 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 ja se poleżę.
Tak? A, okej.
Będzie? Sony, nie, nic nie ma.
O, no tak.
Ty, on chyba nas challenge'uje. Niezły ten samochód.
Nie wiem, czy nie ma silnika walniętego, wiesz? Po tym zderzeniu.
Nie, robię go, robię go.
Chciałem wyścigu. O kurwa jeba. Oj, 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 oj. Co to było?
Nie wiem. <laughs> Już ma po silniku. <laughs> W przeciwieństwie do nas.
Unlucky.
Get shit on.
Ale mamy też. O, nam się kopci.
No nam też, ale jeszcze jedzie. Wyjmij całkę z 16,5.
Myślę. Co to ja? Ale no, poczekaj, nie. Matematyka nie świadczy o tym, czy ktoś jest inteligentny akurat.
Świadczy. Tylko że ludzie zamiast mówienia o sobie debil, mówią jestem humanistą.
Nie, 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 nie. Po prostu niektórzy...
Wka.
Nie no, co tu się wyprawia?
O!
Się jednak chciał wrócić.
Patricio!
Przepraszam, a kim ty jesteś?
Jestem...
Problem będzie z nim. Problem jest taki, że nie będzie pamiętał czegokolwiek, co było wcześniej.
On może być teraz innym człowiekiem. Ten Patricio, którego znaliście, zginął już.
Dobrze. Patricio!
No.
Powstałeś z zagrobu. Pewnie mnie nie pamiętasz, ale wisisz mi 200 tysięcy dolarów.
A poczekaj, o czym tu, jak za grobu przecież?
Nic nie pamiętasz, ale już ci przypomnę.
Tutaj leżałem.
Tak było.
Wisisz mi 200 tysięcy dolarów. Pozwoliłem ci żyć jeszcze raz, abyś mógł spłacić ten dług. A jeżeli go spłacisz...
Nie, no to poczekaj, no to weź to otwórz. Wracam skąd przyszedłem, kurwa.
Okej.
Nie no, żartowałem.
Wracaj tutaj!
Złapać go?
Złap go, no z nim nie będzie ciężko.
Dobra.
Dzięki.
Oj.
Zaraz helikopter podjedzie.
Dobra, poczekaj, bo muszę tutaj te grządki przecież po tego.
A pan tego nie będzie robił, no co pan?
Ale poczekaj, przecież tutaj jest żyzna gleba, bo tu jest dobry nawóz. Kto pielił te rzodkiew, powiedz mi.
Jeden z naszych ogrodników na pewno, panie premierze. Czy mam go zwolnić?
Tak. Nie tylko zwolnić, jego trzeba po prostu, powiem ci, zanihilować.
Oczywiście. Spalę mu całą rodzinę za tą grządkę.
Wyślij najpierw list z kondolencjami za to, że krzywo posadził tę rzodkiew, a później będziemy rozmawiać.
Dobrze. Dobrze. No i widzi pan, gdzie ten samochód?
A
Już dzwonię.
tak?
Tak.
Dobrze. A jak on się nazywał?
Jak mamy kogoś Ja, Dia się nazywał.
Ja? Dobrze.
Ja wszystkie ustawy rozpisałem, zaraz panu dam na stole.
Musisz mi podsunąć, ja podpiszę. Stempelek też mam.
Oczywiście, oczywiście. Zaraz będziemy podpisywać w gabinecie.
Dobrze.
A póki co wiadomo co, nie?
Zajmiemy się tym.
Ja nic nie mówiłem.
Pewnie, że tak.
Tak, tak.
Wiadomo, przecież wiesz, jesteś moją prawą ręką.
Biegną.
Dobrze, że mi wydałeś tego nikczemnika.
<laughs> 60.
Który to ten w koczku?
Coś to piłę. Zostaw te rzeczy, to nie dla ciebie.
Bo siadam na stołku, nie rzucaj się. Jesteś już zwolniony za tę rzodkiew, skurwysynie, ty.
Ty jesteś jakimś wykrętem grubym.
O, ty!
Myślisz, że serio jesteś jakimś prezesem?
Odkleiło ci się. Ja nie mogę. A czy ja jestem...
Chłopiec jakiś odklejony normalnie. Siadaj, siadaj. Dobra, słuchaj gruby. Zrespiliśmy cię, ponieważ zadłużyłeś się przed swoją śmiercią. Jesteś winny mafii paliwowej 200 tysięcy dolarów. Masz 2 tygodnie, żeby to spłacić, inaczej wracasz do grobu. Po 2 tygodniach, jeżeli spłacisz 200 tysięcy, pozwolimy ci żyć normalnie, dostajesz drugie życie. Nie zabiliśmy cię ostatnio, jeżeli nic nie pamiętasz. Wskoczyłeś do tamy. Pomożemy ci znaleźć ludzi, którzy cię zabili, żebyś mógł się zemścić, ale musisz nam też wisić 200 tysięcy.
No przecież jak z 200 tysięcy?
Fuj.
Przecież ja nigdy pieniędzy nie miałem.
Proszę pana, pan pamięta coś czy nie?
No, bardzo, no tak, takie flashbacki z Wietnamu.
Mhm.
Byłem kiedyś na tej misji w Pearl Harbor.
No, i co w tym Wietnamie się działo? Proszę pana, widzi pan, co tutaj jest?
Zajebać ci?
No, proszę mnie uderzyć. Nagrywaj, San.
Zjeżdżaj mi stąd.
Nagrywaj, nagrywaj, San.
Nagrywam, nagrywam.
No, proszę mnie uderzyć.
Pas.
Komendancie!
Co?
Będzie degrad za uderzenie tego dzieciolubcy?
Dzieciolubcy. Obraza pastora razy 1.
Panie kapela, mogę mu zajebać?
Zbastuj, zbastuj młody. Chodź, kapela.
No.
Not worth a shot.
Trzymaj się na smyczy.
Not worth a shot.
A, żebym ja ci słyszę.
Dzień dobry, panie kierowco!
Dzień dobry.
Moje imię Erwin Knuckles, Secret Service, Police Department. Czy wie pan, dlaczego pana zatrzymaliśmy dzisiaj?
No nie wiem.
Proszę pana, zatrzymaliśmy pana, ponieważ ten pojazd wygląda jak gówno. I źle się trochę prezentuje, plus zjechał...
Pana też.
O, obraza funkcjonariusza.
Proszę wysiąść z pojazdu, proszę wysiąść z pojazdu, proszę wysiąść z pojazdu, obraza funkcjonariusza jest jeden Secret Service, inaczej działa.
No nie, no żartowałem.
Proszę wysiąść z pojazdu. Agencie Dia, proszę skuć,
Dobra, idę go skuć.
No nie, no jak to tak?
zobaczyć, czy nie ma nic nielegalnego przy sobie.
Trzeba było nie zaczynać.
Trzeba było nie zaczynać Secret Service. Już patrzę, już patrzę.
Okej, sprawdzam.
Proszę zobaczyć, proszę zobaczyć, pani Dia.
2000 ten, a te papierosy to są bez akcyzy, widzę tutaj.
O, bez akcyzy, 2000,
Z akcyzą, z akcyzą.
O, bez akcyzy, a.
zabieraj 2000 i zostawiamy panu wolno.
No nie, no jak to tak
No.
Proszę pana, przynajmniej nie ma pan teraz
kurwa na jedzenie nie
Na
notatki,
będę miał?
upomnieniu, na
przynajmniej na
Jaki tu
upomnieniu.
upomnieniu.
Secret Service, jak nawet na jedzenie nie będę miał?
Do widzenia, służyć i chronić.
Miał pan na kawę i kanapki, więc niech pan nie kłamie.
Służyć i chronić.
Nie kłamię!
Pozdrawiamy serdecznie.
A chce pan pało dostać?
Mało was!
Bo jestem od dzisiaj przyjebany. Pozdrawiam.
Przyjebany.
Tururu. <laughs> Nie no, muszę mieć tego winna, no po prostu nie muszę. Oj. Prawdziwy skill to nawalić się bez alko. Prawdziwy skill to nie pić. No. Tylko ćpać. Secret Service. Proszę zjechać na pobocze.
Może później, co?
Dobra.
Nie ma problemu. No unlucky w tym momencie.
Kurde, ten to potrafi negocjować.
Ta, mocne argumenty miał, mocne argumenty.
<laughs>
Może.
A co do Grace?
Jak kolejny raz ktoś mi powie, że mam spotkanie ze Spadino, to strzelam wam w twarz, bo ja nie mam z nikim spotkania. Ktoś chce, to może do mnie przyjść ze mną pogadać. Ja nie będę jeździł w jakichś willach i przez godzinę się tłumaczył, dlaczego kurwa jakąś budkę z kebabem zaatakowałem. Bo tak chciałem. Jak jest jakiś problem, było go obronić. Ja pierdzielę. Holy shit, kolejne spotkanie ze Spadino. Siedzenie i sranie po prostu, o tym, żeby być bezpiecznym. Chłop mi jeszcze będzie robił tutorial, jak kogoś porwać i torturować. Jezus Maria.
Słucham, pastorze?
Czemu sprzedajesz Spadino, co to do siebie mówię?
Co powiedziałam?
Przejebane chcesz mieć? Jak chcesz mieć przejebane, czy co?
Powiedziałam.
Błąd za błędem, Grace. Będę tłumaczył jakimś leszczom. Dobry.
Dzień dobry.
Siema, nie zepchnij mnie tylko stąd. A!
Mega rolo.
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę tutaj o... Nie, on mu się nic nie stało, on się w główkę uderzył.
Tak?
Ała.
Ja mu pomogę wstać.
Niech mu ktoś jebnie drugi raz.
Szatanie! Szatanie, wyjdź z tego człowieka. Podkoma. Dobra, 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 dobra.
O, widziałeś go, jakie salto zrobił?
I
Ej, kolega, chodź, salto zrobił.
Iść, iść,
Co się stało?
Łapeczka. I do góry. Siup.
Leki z szafki wzięli. Co się stało?
No i dzień dobry.
Dzień dobry. Też by nic nie robiły. W tym momencie.
Kto ci powiedział, że mają mi nic nie zrobić? Co się stało?
W tym momencie się zesrałaś.
Nie mogę, no z tobą przecież!